Pierwszego grudnia w Dziennym Ośrodku Socjoterapii w Chorzowie Stowarzyszenie na Rzecz Rodziny zorganizowało wyjątkowy wieczór. Z okazji dziewięćdziesiątych urodzin pani Marty Hoły, która jest aktywną działaczką stowarzyszenia, odbył się jej jubileuszowy koncert.
Jest to osoba, która swym śpiewem jakby towarzyszy w życiu kulturalnym Chorzowa już od wielu, wielu lat. W związku z tym była taka inicjatywa naszego stowarzyszenia oraz pana Jana Maria Dygi, aby urządzić jej właśnie taki no, ala benefis, który ma uczcić właśnie jej dziewięćdziesiąt lat oraz uczcić to, że przez te wiele lat właśnie tutaj jakby działała artystycznie, śpiewając w różnych chórach, zespołach na terenie Chorzowa.
W programie znalazły się występy między innymi Jana Maria Dygi, zespołu trójpokoleniowego, uczniów Chorzowskiej Szkoły Muzycznej oraz podopiecznych Młodzieżowego Domu Kultury.
Pani Marta Hoła też brała udział w tym zespole trójpokoleniowym, gdzie jednym z, to był program prowadzony przez Stowarzyszenie na Rzecz Rodziny. Celem właśnie było to między innymi, żeby ludzie starsi zarażali swoimi pasjami właśnie młodzież, pokazywali, w jaki sposób można swoje zdolności rozwijać, talenty, no, że można właśnie się udzielać i, i, i gdzieś tam angażować w, w takie też artystyczne programy, projekty. Wbrew takiemu ogólnemu jakby myśleniu, że młodzież jest teraz znudzona, siedzi w domach przy komputerze, jeżeli ktoś ich uaktywni, ktoś im pokaże tą drogę, ktoś pokaże, że to też sprawia radość, że rozwija, że można jakby poznać wiele ciekawych osób. Wtedy tak, takie osoby właśnie jak pani Marta Hoła pociągają tych młodych ludzi, no i faktycznie jakby ta pasja właśnie ich, ich zaraża.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech.